Okej. Okay. Ania i Marek jadą i to jest ten Toyota na prąd ze słońca.
Yy, kot nie, nie jest mile widziany.
Kot jest bardzo mile widziany.
No chodź tutaj.
Dobrze, więc próbujemy teraz zacząć. Franka nie jest mikrofonu. <laughs>
<laughs> Dobra, Franusiu, zdecyduj się dokądś.
Tu.
No, właśnie tak.
Dupą do kamery. A gdyby tak samochód... Nie, to ty właściwie.
No to możesz ty. No. A gdyby tak samochód ładować energią słoneczną?
Widziałaś nasz wykres z fotowoltaiki za grudzień?
Także tego.
Nie, nie, nie. Franka.
<laughs> Dzień dobry.
Albo dobry wieczór. Dziś mamy gdzieś tu kota na pokładzie, więc może być tak, że kot nam potrąci mikrofon albo będzie mruczał. To, to nie Ania burczy brzuchem, tylko to kot mruczy obok.
Okej, do rzeczy. Temat samochodów zasilanych energią słoneczną co jakiś czas gdzieś tam wypływa w komentarzach pod elektrykami, no bo wydaje wam się naturalnym, że tak by było dobrze. I ostatnio to się pojawiło w kontekście Toyoty, czekajcie, B Z cztery X.
Tak.
Jak to się będzie nazywało po polsku? W sensie, jak to się będzie wymawiać? Dobra.
B Z cztery X.
B Z cztery X.
B Z cztery X, tak, ktoś już tak powiedział. To bardzo dobre.
Forex. Dobrze, no więc Toyota Forex dopiero miała światową premierę, w dodatku statyczną, a europejska premiera jest jakoś za parę dni. I uprzedzając pytania, to są premiery statyczne, co za tym idzie, nic z nich dla nas nie wynika, więc nie nalegamy na to, żebyśmy byli na nie zapraszani.
Tak, samochód stoi.
I realnie będziemy tym samochodem jeździli...
Ja bym obstawiał druga połowa dwudziestego drugiego najwcześniej.
Ale wiesz co, to trochę tak jak było z Yaris Crossem, którego też pokazywali od wczesnej wiosny, a myśmy nim jeździli kiedy? W październiku? Franka, wyłaź stamtąd.
No, coś koło tego. Nie demoluj studia za bardzo.
Za bardzo.
Dobrze, w każdym razie. Mm, <laughs> yy, był COVID, więc ja rozumiem, że trochę ten Yaris Cross się opóźnił, ale też myślę, że podobnie będzie z B Z cztery X-em.
No dobrze, ale dlaczego my tak w zasadzie przyczepiliśmy się znowu do tej Toyoty?
Dobrze, przyczepiliśmy się do Toyoty dlatego, poczekaj, zaraz, zepchnę stąd kota, jednak chodź, już, do widzenia. O, dobrze, tak będzie łatwiej. E, przyczepiliśmy się do Toyoty dlatego, że jedną z nowości, którą Toyota zapowiada i też nam to wypomnieliście w komentarzach, jest to, że ta Toyota będzie ładowana czy doładowywana również energią słoneczną. I z komunikatu prasowego Toyoty wynika, że dzięki tym panelom fotowoltaicznym na dachu w skali rocznej, roku ten samochód może zyskać do, powtarzam, do tysiąca ośmiuset kilometrów dodatkowego zasięgu.
Mhm. No dobrze, a to tyle informacja prasowa. A jak oceniamy, co z tego wyjdzie?
Cieszę się, że o to pytasz. Myślę, że widzów to również, myślę, że widzów to również interesuje. Okej. Samochody z fotowoltaiką nie są niczym nowym. Co jakiś czas na przykład studenci, nie wiem, jest, jest, było kiedyś coś takiego, nie wiem, czy jeszcze jest jakieś, nie wiem, to się nazywało, nie wiem, Shell Fuel Challenge, czy coś takiego, gdzie byłem, byłem raz w Amsterdamie na czymś takim.
Tak, pamiętam, jeździłeś, byłeś. Tak. Wrzucimy przebitkę ze zdjęciem Marka, jeżeli gdzieś je znajdziemy.
Tak, gdzie się chowam do takiego bolidu cygara. W każdym razie tak, są organizowane tego typu wydarzenia, gdzie studenci starają się skonstruować samochody, które będą jak najbardziej wydajne i okej, tam pojawiają się auta z panelami słonecznymi.
Mhm.
Toyota w poprzedniej generacji Priusa oferowała, mam wrażenie, że w miejscu, chyba w miejscu szyberdachu, bo to chyba nie było na całym dachu, był jakiś taki mini panel fotowoltaiczny i o, jego zadaniem było zasilanie wentylacji wtedy, kiedy samochód stoi na słońcu, bo dzięki temu cały czas było wypompowywane gorące powietrze, czyli w samochodzie zamiast tam, nie wiem, pięćdziesięciu, sześćdziesięciu, siedemdziesięciu stopni na słońcu, było raptem trzydzieści parę i wtedy klimatyzacja, jak już się samochód włączyło, miała mniej roboty i w rezultacie samochód zużywał mniej paliwa, mniej energii.
Szyberdachu? Mhm. Okej.
Od jakiegoś czasu też jest taki startup, on się nazywa Sono Motors i oni obiecują model, model, nie motel, model Sion, Zion, Sion, coś takiego i tam mają być panele fotowoltaiczne praktycznie na każdej wolnej przestrzeni.
Okej.
Nie wiem jak z maską, bo kwestie bezpieczeństwa, ale na dachu, na boku, na klapie.
Okej. I ile, i ile to ma mieć jakiegoś zasięgu? Bo to ma być elektryczne, prawda?
To ma być elektryk z zasięgiem około trzystu kilometrów i na to jest w tej chwili pre-order, czyli tak jak na Teslę powiedzmy, pff, jaka tam jest Tesla następna, która ma być, jest Roadster i jest chyba ten, um,
A będzie jeszcze jakaś następna?
no Cybertruck. Na to też jest, na to też jest pre-order, więc można sobie zrobić pre-order w tej chwili i chyba w dwudziestym trzecim roku ten samochód ma trafić do produkcji.
A, no tak, właśnie. <laughs> Okej.
I te panele słoneczne mają mu dać zasięgu do stu dwunastu kilometrów zasięgu tygodniowo dodatkowo.
Dobrze, czyli sto dwanaście.
Razy pięćdziesiąt dwa tygodnie. Nie, nie liczymy tego w głowie, mamy to zapisane na ekranie. pięć tysięcy osiemset dwadzieścia cztery kilometry.
No to więcej niż Toyota obiecuje.
Trzy razy więcej niż Toyota obiecuje, ale też
Dobrze, to co, co, co jest, co jest innego?
już wyjaśniam wszystko. Dobra, odkładamy na bok kwestie związane z bezpieczeństwem i trwałością tych paneli, bo na pewno i Toyota, i Sono Motors to przemyślały.
Bo, więc właśnie, bo przepraszam cię bardzo, jeszcze na dachu, no to jak cię mogę, ale a jak mi ktoś przyrysuje drzwi, co... Ile razy wam się zdarzyła taka sytuacja?
Nie wiem, być może drzwi są z jakiegoś kompozytu i wtedy nie ma problemu, bo to się tam wygnie i odkształci i ten, no, no robi flapity flap i będzie dobrze.
Okej.
Więc okej, jest taka możliwość. Odkładamy to na bok i odkładamy też na bok kwestie dodatkowych kosztów, bo panele fotowoltaiczne są coraz tańsze, co wiemy również po polskim rynku fotowoltaiki tej domowej.
Na dachu mamy, nawiasem mówiąc, osiemnaście takich paneli fotowoltaicznych i w najlepszy dzień, bo też siedziałem, jestem kurczę tym fotowoltaicznym Januszem, siedzę z tą aplikacją i patrzę.
Nie macie pojęcia, jakie to jest zabawne.
O, ale, ale produkuje, produkuje dzisiaj słońce jest.
Ale najlepsze jest, jak nas nie ma na miejscu, bo jak jesteśmy na miejscu, no to wiemy, jaka jest pogoda. Natomiast jak dokądś wyjeżdżamy, no i na przykład siedzimy sobie gdzieś tam i Marek patrzy i mówi, ale lampa.
Ale lampa.
No co ja się patrzę, a tam za oknem tak raczej ponur.
W domu, w domu, produkuje. No więc w najlepszy dzień wyprodukowaliśmy w granicach czterdziestu kilowatogodzin, czyli dla równego rachunku niech to będzie dwa kilowatogodziny na, na panel.
Mhm, dla uproszczenia liczenia.
I to był koniec czerwca, kiedy dni są najdłuższe, kiedy najlepsza jest produkcja u nas.
No ale dach się nie rusza w odróżnieniu od samochodu.
Zgadza się, dach się nie rusza i te panele są ustawione pod optymalnym kątem dla danej lokalizacji.
Mhm.
Tak, już nam kolega, który wszystko optymalizuje, mówi, a gdyby tam zrobić tak, żeby one były ruchome i tak dalej. Mówię mu, stary, tak, ale to dopiero będzie kosztować, a jeszcze jak mamy śnieg, który nam i mróz, jak nam to wszystko zamarznie, to, to nie. No ale okej. Można, ewentualnie można byłoby manualnie, nie wiem, wchodzić raz na dwa miesiące i przesuwać tam o dwa ząbki.
Dobra, a, ale już, czy moglibyśmy nie?
Moglibyśmy nie. To teraz idziemy do samochodu. W samochodzie oczywistym, który się porusza.
Który się porusza.
Ale okej, oczywistym miejscem instalacji jest dach.
Mhm.
No i tam
Maska? To, zna- to znaczy
niechętnie, bo tam, bo tam, bo tam jest właśnie kwestia bezpieczeństwa. Maska, przód samochodu, myślę, że ze względów bezpieczeństwa będzie najmniej udanym miejscem na instalację takich paneli, ale powiedzmy, w przypadku zwykłego samochodu to będzie tylko dach, ale powiedzmy, że idziemy po całości. Czyli idziemy dach, maska, po boku na drzwiach, na klapie bagażnika i powiedzmy, że to nam daje możliwość zainstalowania równowartości, załóżmy, trzech takich paneli, jakie mamy na dachu.
na drzwiach? No
To jest bardzo dla uproszczenia.
tak.
Bardzo dla uproszczenia, ale powiedzmy
Inżynierów prosimy o niewyśmiewanie się z nas za bardzo.
tak, o, o, o wyrozumiałość. Musimy przyjąć pewne założenia, żeby, to, żeby nasze wyliczenia miały sens. Czyli przyjmujemy, że każdy z tych w sumie dwóch pełnych, czy nawet trzech pełnych paneli fotowoltaicznych w optymalnych warunkach wyprodukuje dwa kilowatogodziny, co daje nam sześć kilowatogodzin w optymalnych warunkach w lecie, kiedy samochód stoi na takiej patelni, nie rusza się, nie jest zasłonięty przez żadne drzewa, budynki, inne pojazdy.
Ale, ale jakie...
Pusty, pusty parking taki w, w Teksasie.
Ale poczekaj, ale jakie parkowanie na środku na słońcu? Przecież nikt normalny tak nie robi.
Nikt normalny tak nie robi i do tego też dojdziemy za chwilkę. No i okej. I dzięki temu, jakbyśmy wyprodukowali te sześć kilowatogodzin dodatkowego zasięgu, dodatkowego, dodatkowego prądu, to nam daje jakieś trzydzieści kilometrów dziennie zasięgu w optymalnych warunkach, ale powiedzmy, że wyciągamy średnią z całego roku, kiedy są miesiące i dni, kiedy jest albo po prostu jest krótki dzień w naszej szerokości geograficznej, to wtedy byśmy mieli jakieś nie trzydzieści, a piętnaście kilometrów.
Mhm. Mhm. Deszczowe, pochmurne. No to piętnaście tops.
Tak, to jest taka średnia z całego roku. Mhm.
A, ale to ten samochód musiałby stać w miejscu.
Musiałby stać w miejscu w ciągu dnia i jeździć głównie nocą. I teraz tak, z tych naszych wyliczeń piętnaście kilometrów razy trzysta sześćdziesiąt pięć dni w roku, to daje nam pięć tysięcy czterysta siedemdziesiąt pięć kilometrów, znowu mam to zapisane, czyli mniej więcej tyle, ile obiecuje Sonos, bo Sonos obiecywał ile? pięć tysięcy osiemset dwadzieścia cztery.
Cztery.
Tak jest, więc okej.
Mhm. No dobra, czyli to jest zbliżone.
Czyli, czyli to jest zbliżone. Nasze wyliczenia nie są tak zupełnie od czapy. To, to ma sens.
Amerykańscy naukowcy dowiedli.
Tak, i teraz wracamy do Toyoty, która oferuje tysiąc osiemset kilometrów, czyli jedną trzecią tego, a jedną trzecią dlatego, bo ma tylko jeden panel na dachu, a nie ma na drzwiach, na klapie bagażnika, na masce, czyli
E, czyli co, wychodzi pięć kilometrów dziennie?
wiesz, ziarko, ziarko do ziarka, a zbierze się kokosza.
No dobra.
Tak. I teraz
No dobrze, czyli...
powiemy wam teraz, dlaczego w ogóle to jest słaby.
Bo, bo ja już z tego widzę, że to dupy nie urywa, ale...
Tak. No dobrze, mówimy teraz dlaczego. W samochodzie, żeby można było coś doładować, to ten akumulator nie może być naładowany do pełna. Jeżeli to na przykład pokazywaliśmy wam chyba w pierwszej jeździe Mazdą C X, M X, M X trzydzieści, tam na przykład rekuperacja nie działa od samego początku, tylko rekuperacja zaczyna działać dopiero jak ten, oczywiście, że tak, jak ten akumulator jest rozładowany o tam parę czy paręnaście punktów procentowych, bo inaczej nie ma do czego,
M X trzydzieści. No, bo, bo nie ma do czego dorzucać, bo, bo jak jest pełne, to jest pełne.
nie ma do czego tę baterię odrzucić. Tak, tak. Więc okej, ale w porządku, samochód i tak powinno się ładować do osiemdziesięciu procent, bo to jest dobre dla akumulatora, więc zawsze będzie jakiś zapas, żeby tych parę kilowatów tam gdzieś do akumulatora dorzucić.
Okej.
Szczególnie, że jak przejedziesz się paręnaście kilometrów w ciągu dnia, to i tak ci zasięg spadnie. Problem w tym, że żeby fotowoltaika miała sens, to te panele muszą być wyeksponowane na słońcu. A jeśli wśród was, a na pewno tacy ludzie są, są takimi, tacy fotowoltaiczni Janusze jak ja, którzy siedzą z apką w lecie i patrzą, jak produkcja idzie, to jak tylko taka jedna
Piszcie w komentarzach, ile wam wychodzi.
jak tylko y, zasłoni chmura na chwilę, nawet może być lampa, może być piękne niebieskie niebo, aż tutaj jedna biała chmurka na chwilę wchodzi za słońce, to widzicie, że ten wasz wykres taki... No, a teraz wyobraźcie sobie, że ten samochód jedzie przez miasto, między drzewami, między budynkami, nie wiem, w korku stoicie obok autobusu albo jakiejś ciężarówki czy innego dostawczaka. Zresztą ja sam lubię stać koło autobusu, bo wtedy jest chłodniej w środku, nie, nie wali mi słońce.
No dokładnie.
No i właśnie do tego parkowania, o którym wspomniałaś, czyli gdzie parkujesz?
No tak, no.
Pod drzewem, pod dachem, w centrum handlowym, w garażu podziemnym, a nie na słońcu.
Pod drzewem, w cieniu, tam gdzie możesz. Mhm.
Bo parkowanie w słońcu to nie tylko jest dodatkowe nagrzanie samochodu, I to też będzie wymagało energii, żeby to więcej schłodzić.
No, no tak, no mocniejsza wentylacja, bo trzeba obrócić to powietrze.
Tak, tak samo jak z tym, jak z tym Priusem, co miał na dachu panel.
Tak.
Okej. Ale też słońce, uwaga, ma wpływ na lakier, na wnętrze. Jak ktoś sprowadzał samochód gdzieś tam z Kalifornii, bo tam jest mniej zardzewiały czy, czy cokolwiek, chociaż z Kalifornii to może... Nie, ale w Kalifornii są zwykle dobrze zachowane. To widział, że lakier jest zniszczony przez słońce, wnętrze jest zniszczone przez słońce.
Mhm.
To samo dotyczy samochodów z Bliskiego Wschodu. I tu Toyota nam proponuje samochód, który właśnie powinien stać na słońcu, żeby, ten akumula- żeby te baterie słoneczne miały sens.
No nie.
No nie. Więc zakładamy, że ten dach solarny w Toyocie będzie raczej właśnie gdzieś, nie wiem, może na południu Europy bardziej wykorzystywany, może gdzieś właśnie w krajach Bliskiego Wschodu.
Mhm. Ale to w ogóle będzie opcja, w sensie nikt, nikt nie będzie cię raczej zmuszał, czy oferował ci tego.
Tak. Nie, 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 to będzie, to będzie, to będzie pewnie droga opcja, której mało kto będzie chciał i nie spodziewam się, żeby u nas zyskał na popularności.
Nie. Bardzo przepraszamy, że zepsuliśmy wam elektryczną Toyotę jeszcze zanim się pojawiła, ale tak mamy. Pa! Dziękujemy, że oglądasz kanał Ania i Marek Jadą. Nie zapomnij dać nam suba i włączyć powiadomień o nowych odcinkach.
Publikujemy kilka razy w tygodniu. Testy, pierwsze wrażenia i inne materiały około motoryzacyjne. Można nam też zadawać pytania tutaj i na Instagramie. Ania i Marek Jadą. Do zobaczenia w następnym odcinku.
Do zobaczenia w następnym odcinku.